Witam was bardzo serdecznie w odcinku informacyjnym. E, Chciałem wam dzisiaj przekazać, że e, seria Sam w Minecrafcie na modach e, jest wyłączona, jest na razie wstrzymana za ten Sam w Minecrafcie. Będzie to teraz się nazywało Sam w Minecrafcie, tam już odcinek jedenasty, ale to y, zaczynamy grać na Yogboxie, myślę, że będzie przyjemniej. Y, no i oczywiście według mnie lepiej, bo y, tutaj nie ma tak łatwo. Y, na, na modach oczywiście. Y, I myślę, że tu będzie po prostu więcej zabawy, bo tutaj są różne takie dodatki, czego nie ma w, na modach. Y, tam gdzie my graliśmy. I po prostu nie ma tutaj takich prostych y, modów, tak jak ja na przykład miałem. Z czasem byście zobaczyli, że tam jest taki itemek kopiują, kopiujący, kurwa, <laughs> kopiujący. Yy, byście zobaczyli, że po tym itemku już można mieć wszystko, więc i tak, nie wiem, może jeszcze trzy odcinki ła- fajnie wyszły, a reszta to już lipa. Więc zaczniemy nową serię. Wiem, przepraszam was, że tak ciągle nowe serie zaczynam, lecz to jest kontynuacja. Można tak powiedzieć, że to jest kontynuacja tej na modach, lecz teraz na Yogboxie. Yy, Myślę, że to jakoś większego problemu nie będzie. Yy, No i proszę was jakoś, nie wiem, o wyrozumiałość, bo naprawdę się bardzo starałem, yy, jeżeli chodzi o sam w Minecrafcie. No, no i tak po prostu, no. Przepraszam was bardzo i myślę, że będzie wam, wam się podobała nowa seria. No, no to do zobaczenia w Yogboxie. Trzymajcie się, cześć!